Dobry wieczór, witam Was w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj chciałbym powiedzieć troszeczkę o nowym przedsięwzięciu, które rozpocząłem w zeszłym tygodniu, a mianowicie nagrywaniu na TikToku, TikTokowaniu, czy jakoś tak to się nazywa, robieniu TikToków, chyba tak. I jeszcze jestem newbie, czyli świeży w tym wszystkim, nie do końca się znam. Ale w zeszłym tygodniu rozpocząłem właśnie nagrywanie też różnych filmików na TikToku i oczywiście mówieniu o Biblii, o Bogu na TikToku. Więc wszystkich serdecznie zapraszam do odwiedzenia. Też nazywa się ta strona, ten profil Na Wąskiej Drodze. Tam jest chyba @na.waskiej.drodze. Można subskrybować, oglądać, polecać, no bo też zauważyłem, że niektórzy już uważają, że YouTube to jest archaizm, Facebook to już w ogóle nie wiadomo, powinien wymrzeć jak dinozaury, no ale teraz jest taka nowość, a może już nie nowość, jak TikTok. Więc niektórzy właśnie oglądają TikToki i jeżeli macie znajomych, którzy nie używają YouTube'a i uważają, że to jest coś przestarzałego, zawsze możecie polecić właśnie TikToki. Natomiast na tym TikTokach też oczywiście tam jest mnóstwo różnych krótkich filmów, no można powiedzieć i głupich, i bardzo głupich, i mądrzejszych, i też naprawdę bardzo mądrych. Też przypuszczam, że niektórzy pomyślą, a to samo zło, no ale oczywiście z wszystkiego można zrobić zło i ten, co jest dobry, to z wszystkiego zrobi dobro. Więc ja uważam, że można i TikToka wykorzystać naprawdę do dobrych celów, do bożych celów. Jest to narzędzie, które odpowiednio użyte naprawdę przyniesie chwałę z pewnością Panu Bogu. Oczywiście też przejrzałem kilka filmików i powiem Wam, że jestem dość mile, pozytywnie zaskoczony filmikami ze świadectwami ludzi, takich zwykłych ludzi, tak zwanego laikatu, gdzie dzielą się tym, co Pan Bóg zrobił w ich życiu. I oglądałem filmik jednej kobiety, która mówiła, że przeszła chyba przez wszystkie religie. Ostatnio była uwikłana bodajże w New Age, ale gdzieś Słowo Boże ją dotknęło i zaczęła je zgłębiać i teraz nawróciła się. Inna kobieta mówi, że wychowywała się właśnie w rodzinie protestanckiej, uczęszczała na szkółki niedzielne protestanckie, no ale tam na tych szkółkach miała nieraz pytania, no i zawsze jej mówili, żeby głupich pytań nie zadawała. Nie do końca wiem, czy jest wierząca, czy nie, ale widać, że osoba bardzo skrzywdzona, która nie do końca zgadza się z tym takim, no ciężko nawet powiedzieć, konserwatywnym poglądem, chyba raczej głupim poglądem, kiedy Właśnie, ludzie, dzieci mają jakieś pytania, ponieważ żyją w świecie i chcą się czegoś dowiedzieć i odpowiedź właśnie nie zadawaj głupich pytań, no jest głupia po prostu. Oczywiście, że istnieją głupie pytania, kretyńskie, idiotyczne, ale to nie znaczy, że nie należy ich zadawać i nie należy udzielić też na nie odpowiedzi. Po prostu dzieci, młodzież żyje dookoła, chciałaby się czegoś dowiedzieć. Powiedzenie oczywiście nie rób tak, bo tak w Biblii jest, albo tego w Biblii nie ma i tak masz robić i masz czytać tylko Pismo Święte, a jak myślisz o czymś, jakimś grzechu, to klęknij na kolana i ci to samo przejdzie. No, dla takiego młodego człowieka jest to po prostu bardzo głupia odpowiedź i możliwe, że tej osobie wydawało się, że dziecko zadaje głupie pytanie. No, w tym przypadku akurat to nie jest głupie pytanie. Gdyby to zadał człowiek, który jest 40 lat przy Bogu, tak, to wtedy byłoby to głupie, idiotyczne albo kretyńskie. Ale takie dziecko zadało po prostu normalne pytanie, a odpowiedź była głupia. No i właśnie tak widziałem, że ta osoba była bardzo skrzywdzona, ponieważ chciała coś zapytać, wiele rzeczy nie rozumiała, nikt jej to nie wytłumaczył, no więc zaczęła robić, a mianowicie, no przekuła sobie tam nie tyle uszy, jak chyba pępek i może nos, może miała jakiś tam makijaż czy jakiś tatuaż, no i oczywiście została za to wszystko zganiona i no nie było to wprost powiedziane, ale przypuszczalnie dano jej do zrozumienia, że odchodzi od Boga, jest wielką grzesznicą. I taka osoba się zamknęła. Powiem wam, że patrzyłem się na te dwie kobiety, tam jeszcze też mówił jakiś młody człowiek, że był ateistą, ale zaczął też czytać Słowo Boże, gdzieś go to słowo dotknęło, no i zmienił postanowienie i przestał być ateistą, tylko uwierzył Bogu. No i te świadectwa naprawdę są fajne, poruszające. Natomiast jak ogląda się to też tak widzi wizualnie, to ci ludzie no, mają niejednokrotnie jakieś tatuaże, jakieś takie dziwne makijaże, chociaż ponoć teraz to są jakieś tam nakładki, filtry, aplikacje, że to nie jest naprawdę, tylko to jakoś cyfrowo się nakłada. No ale mają jakiś taki, można by powiedzieć, dziwny wygląd. Dla mnie, no nie ukrywam, dla osoby już w średnim wieku ponoć, jest to troszeczkę dziwne. Ale czy to, co na zewnątrz, to jest najważniejsze? Oni tutaj pokazują swoje wnętrze. Pan Jezus mówił do faryzeuszy, że no słuchajcie, na zewnątrz to wy ładnie wyglądacie, ale wewnątrz jesteście brudni. A tutaj widzimy odwrotnie. Widzimy ludzi, którzy może wydawaliby się na zewnątrz brudni, ale wewnątrz są czyści i chcą pokazywać tą czystość. Poza tym znowu sobie pomyślałem, no może to dla mnie to się wydaje dziwne, że ktoś ma jakiś taki makijaż, może tu ma gdzieś kolczyk, ale czy tak naprawdę będziemy czytać w Biblii, że to jest grzeszne i wyśle nas do piekła taki kolczyk? To jest jedna sprawa. Druga sprawa. Przypuszczam, że te osoby dopiero co nawróciły się. Może rok, może 2 lata temu. To więc to jest niedużo. No, może przeczytały Biblię, no ale czy zdążyły wszystko rozważyć? Przecież sam apostoł Paweł Pisze w pewnym momencie, że jego poznanie jest cząstkowe, że wszystkiego jeszcze nie wie. Człowiek, który z Bogiem właściwie chodził od samego początku, a przynajmniej tą teorię miał bardzo dobrze poukładaną. Kiedy Duch Święty go dotknął, zaczął to wszystko przekuwać w praktykę. No i chyba nikt z nas nie powie, że jest większy niż apostoł Paweł, że lepiej zna Pismo Święte, że lepiej zna wolę Bożą i więcej wykonał w służbie dla Boga właśnie niż apostoł Paweł. No ale on sam o sobie pisze, że dopiero ma poznanie cząstkowe, a gdy nastanie doskonałość, no to wtedy wszystko pozna i zostanie też poznany. A do tej pory, no tak jak w zwierciadle. No więc skoro apostoł Paweł o sobie tak pisał, no to ci młodzi ludzie również mają prawo mieć poznanie cząstkowe i wszystkiego jeszcze nie ogarnęli może. I może jeszcze nie widzą, że ten wygląd ma jakieś znaczenie. No ale naprawdę, czy też ma znaczenie? A może i my wciąż jeszcze poznajemy i nasze poznanie jest cząstkowe i tak naprawdę jak często czepiamy się tego wyglądu zewnętrznego, tego właśnie, co jest zewnętrzne i na tej podstawie oceniamy, a w ogóle nie zwracamy uwagi na to, co dana osoba ma w środku, co mówi. Oczywiście, kiedy widzimy tam człowieka na ulicy gdzieś z daleka, no to nie wiemy, co ona mówi. No ale tutaj przecież widzimy, co ta osoba ma w środku, ponieważ się tym dzieli. Jest też taka inna kobieta, katoliczka, która kiedyś zapraszała na różaniec. Oglądałem tego TikToka, kiedy wyszła z kościoła, dzieliła się przemyśleniami po kazaniu. No i rzeczywiście coś ją to słowo dotknęło i chciała się tym podzielić. W innym TikToku znowu właśnie zapraszała na ten różaniec i było taki napis tam 3, 2, 1, start, zapraszam wszystkich hejterów i protestantów. No i znowu sobie tak pomyślałem, aha, czyli pewnie tam jest pełno komentarzy. No pod moimi filmikami dopiero zacząłem, jeszcze tam nie ma wiele komentarzy, ale rzeczywiście skala w ogóle wyświetleń filmików na TikToku i tych komentarzy, tych wszystkich lajków, no jest jak dla mnie porażająca, to jest coś niesamowitego. No i teraz tak, przesłuchałem kilka tych TikToków tej pani katoliczki i rzeczywiście dzieli się różnymi przemyśleniami, różnymi spostrzeżeniami. Mówi o Jezusie Chrystusie, jak Jezus Chrystus działa w jej życiu. No oczywiście zaprasza na różaniec, gdzieś tam jeszcze jest Maryja, gdzieś tam jeszcze są jacyś święci, ale widać, że coś się dzieje w jej życiu. No i tak, pewnie tym się wszystkim dzieli, a w tych komentarzach ci tak zwani protestanci hejtują i oczywiście, bo nieraz czytałem takie komentarze, że nie znacie prawdy, tu mówicie jedno, a tam mówicie drugie. No ale właśnie, czy my w ogóle bierzemy pod uwagę, że ktoś dopiero zaczyna, poznaje, a to poznanie jest cząstkowe i tak krok po kroku dochodzimy do pewnych rzeczy.
No, trzeba byłoby się nad tym zastanowić, czy albo przypomnieć sobie, czy my tak wszystko wiedzieliśmy. No tak, my byliśmy bardzo mądrzy, jesteśmy bardzo mądrzy i my wszyściutko oczywiście pojmujemy w trymiga i no my już wszystko wiemy. Ale znowu przypomnijmy sobie taką sytuację, kiedy Pan Jezus rozmawia bodajże z faryzeuszem i tam ten faryzeusz wystawia go na próbę, pyta się, jakie jest najważniejsze przykazanie. Pan Jezus mu mówi, które jest pierwsze. Ten mówi, że dobrze powiedziałeś. No i Pan Jezus też tam mu mówi, ty słuchaj, no już niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. Popatrzmy się na tą postawę. Pan Jezus nie zhejtował go, nie powiedział mu, no super, dobrze, że to wszystko wiesz, ale i tak pójdziesz do piekła, ponieważ nie wyznałeś Boga swoim prawdziwym Panem i Zbawicielem, nie wierzysz w proroctwa o Jezusie Chrystusie, o Mesjaszu i tak dalej. No, mógłby tak powiedzieć. A z całą pewnością inni wierzący internauci zaraz by tutaj dali jeszcze do tego 5 przykładów wersetów biblijnych. Ale Pan Jezus nic takiego nie zrobił, tylko popatrzył z miłością na tego człowieka i powiedział, no już niedaleko, już blisko. Zupełnie inna postawa niż to, co dzisiaj prezentują chrześcijanie czy tam protestanci. Chociaż ja przypomnę, to, że ktoś nie jest katolikiem albo mówi, że nie należy do kościoła katolickiego, to nie znaczy, że od razu jest protestantem. Bardzo często ci ludzie zupełnie nie mają nic wspólnego z kościołem, bo ich nie ma w tym kościele po prostu. A ci, którzy się nazywają protestantami, już o tym mówiłem, nie każdy protestant, który o sobie tak mówi, jest tym protestantem rzeczywiście. Tak naprawdę to chyba dzisiaj to wszyscy protestujemy przeciwko czemuś. Powrócę może jeszcze na chwileczkę do tej nie youtuberki, TikToczki, która nagrywa TikToki, ma też kolczyk w nosie. Gdzieś tam miała zadane pytanie, dlaczego ma ten kolczyk w nosie. I odpowiadała, że no ma, bo ma, bo lubi, ale rzeczywiście zastanawia się nad tym, czy jest to właściwe, czy nie. Bada pismo, modli się i prosi o rozeznanie. Młoda dziewczyna, ale naprawdę jak dużo dojrzałości w tej odpowiedzi. Słuchajcie, my możemy oczywiście hejtować, komentować, zwracać uwagę, ach, to jest właściwe, to jest niewłaściwe, to Jezus robił, tego nie robił, to Biblia nakazuje, tego nie nakazuje. Ale znowu pamiętacie inną historię, kiedy właśnie mówiono tym faryzeuszom uczonym w piśmie, że tam pozyskaliście jednego, chodziliście, pozyskaliście jednego wyznawcę wiernego, a potem nakładacie na niego brzemiona tak, że jeszcze większe niż to, co sami macie na sobie, czego w ogóle unieść nie możecie. No dobrze by było właśnie zastanowić się i popatrzeć, a przede wszystkim dać ludziom czas. Może nie jesteśmy najmądrzejsi, może nie wiemy wszystkiego, może nasze poznanie również jest cząstkowe. Moje zdecydowanie jest cząstkowe.
I popatrzmy trochę z miłością na tych wszystkich ludzi. Ja naprawdę widzę i na tym TikToku, i dookoła, że ludzi porusza Słowo Boże, że oni chcą poznawać Boga, ale poznają Go powoli, pomalutku, tak jak właśnie dzieci. Przecież dzieci w pierwszej klasie nie uczą się całek ani wyrażeń algebraicznych. Uczą się po prostu liczyć, uczą się cyferek, potem dodawać od 1 do 10, od 1 do 20. Wszystko małymi kroczkami. Powinniśmy to zrozumieć i o tym pamiętać i przede wszystkim kierować się w tym wszystkim miłością. Miłością. Naprawdę wielu nam, jak nie wszystkim, ja nawet zaryzykuję i powiem, wszystkim nam brakuje miłości, tej Bożej miłości. Podejdźmy z miłością do ludzi, popatrzmy na nich i dajmy pracować Duchowi Świętemu. Nie wykonujmy za Niego roboty. My byliśmy posłani do głoszenia, do siania, posialiśmy. Są ludzie, którzy teraz podlewają, a wzrost daje Bóg. No to więc, czy ja jestem od tego, żeby z tą konewką chodzić, podlewać, czy może miałem posiać, a może mam właśnie inaczej wspomagać. Słuchajcie, na koniec, no bo łopatologicznie o Biblii, to też wszystko jest w Biblii właśnie. O tym TikToku, chociaż jeszcze nikt nie myślał może o TikToku, kiedy apostoł Paweł pisał do Koryntian w pierwszym liście, w 13 rozdziale, od pierwszego wersetu. Choćbym mówił językami ludzkimi i anielskimi, a miłości bym nie miał, byłbym miedzią dźwięczącą lub cymbałem brzmiącym. I choćbym miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał całą wiedzę, i choćbym miał pełnię wiary, tak żebym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I choćbym rozdał całe mienie swoje, i choćbym ciało swoje wydał na spalenie, a miłości bym nie miał, nic mi to nie pomoże. Miłość jest cierpliwa, miłość jest dobrotliwa, nie zazdrości, miłość nie jest chełpliwa, nie nadyma się, nie postępuje nieprzystojnie, nie szuka swego, nie unosi się, nie myśli nic złego. Nie raduje się z niesprawiedliwości, ale się raduje z prawdy. Wszystko zakrywa, wszystkiemu wierzy, wszystkiego się spodziewa, wszystko znosi. Miłość nigdy nie ustaje, bo jeśli są proroctwa, przeminą, jeśli języki ustaną, jeśli wiedza w niwecz się obróci. Bo cząstkowa jest nasza wiedza i cząstkowe nasze prorokowanie. Lecz gdy nastanie doskonałość, to co cząstkowe przeminie. Gdy byłem dziecięciem, mówiłem jak dziecię, myślałem jak dziecię, rozumowałem jak dziecię. Lecz gdy na męża wyrosłem, zaniechałem tego, co dziecięce. Teraz bowiem widzimy jakby przez zwierciadło i niby w zagadce, ale wówczas twarzą w twarz. Teraz poznanie moje jest cząstkowe, ale wówczas poznam tak, jak jestem poznany. Teraz więc pozostaje wiara, nadzieja, miłość. Te trzy, lecz z nich największa jest miłość. To się już chyba raczej samo komentuje. Pozdrawiam, błogosławię i życzę dobrej nocy.
Dziękuję za wysłuchanie podcastu z serii Łopatologicznie o Biblii. Jeżeli temat podobał Ci się, drogi słuchaczu, to kliknij kciuk w górę. Jeżeli do tej pory nie zasubskrybowałeś kanału Na Wąskiej Drodze, to zapraszam Cię serdecznie oraz zachęcam do udostępniania i komentowania.